Siemano, z tym MaksymEssa, no i w tym filmie będziemy dokończać mury, chociaż <clears throat> przepraszam, nie będziemy ich dokończać do końca, tylko je dokończymy troszkę, bo nie mamy nawet, mamy za mało bloków po pierwsze, no a po drugie by to trwało mega długo. No dobra, my sobie właśnie tu <laughs> budujemy te murki, możecie ocenić, czy one ładnie wyglądają, czy brzydko. W ogóle pewnie Muciek mi jutro nawet może pomoże dokończyć całkiem mury, chociaż te... O, tu zrobiłem o jedno za wysoko. Dobra. O, tutaj za nisko. Normalnie. O tak i o tak. Jak w królestwie normalnie. Czy mamy tu dziurę? Nie mamy. No dobra. Czyli sobie o tak będziemy dokończyć, tak będzie szybciej. Dobra, ile nam zostało bloków? <gasps> Przedostatni stack. O no. Czekaj. No. Włączamy sobie tutaj. No. Dobra. O, teraz musimy zrobić wyżej, więc dobra. No dobrze, to zrobiłem. Oj, tu akurat za wysoko. O, dobra, teraz idealnie. Ej, mi się te mury mega podobają. No dobra. Może sobie w tym odcinku to troszkę pokopiujemy tego, bo tak to no, starczy na 5 minut. Tylko, więc sobie pójdziemy do kopiarki i zobaczycie, jak my sobie to kopiujemy wszystko. Byście zobaczyli, jak my tak szybko zdobywamy bloki na te rzeczy. Ale to jak nam się skończy... Mamy też jeszcze jeden stack, więc dobra. No i dobra. Myślę, że możemy... Dobra. Odradzam się. Idę sobie tu. Dobra. A nie ma więcej w skrzynce? Bo jak nie ma więcej w skrzynce, to mamy tylko to. To weźmy sobie jeden worek. <clears throat> Poklepijmy sobie tak do 5, do 6 staków.
Bez tego to 5 staków. To będzie szybciutko. Ten wieżowiec w ogóle trzeba oświetlić. I ten budynek tu. Ale dobra, chociaż nie, tu jest dosyć jasno. Dobra, niszczymy sobie. O. Właśnie tak to u nas działa, to że tak się to się robi. 4, 5, 6. 4, 5, 6. Teraz sobie zrobimy tak. Tu odbudowujemy te półki. No i tu o! I w międzyczasie sobie też kopiemy worki, chociaż kopiowania worków to my nie potrzebujemy. <clears throat> Bo to w sumie trochę przeszkadza. No i dobra. O. I teraz mamy tutaj o. O. I o, dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, mamy 6 staków. To sobie damy do góry, a to tutaj. No i dobra, <clears throat> lecimy budować dalej. Chciałem się przespać, chociaż tam postawiłem sobie też łóżko, więc tam możemy się przespać. No i dobra, idziemy się przespać. O, dobra. Budujemy sobie. O, dobra. No i teraz tak sobie lecimy. O. O kurde. Dobra. Dobra, tak się o wiele szybciej i lepiej buduje. Dobra. Fajnie w ogóle, że to się Mikołajowi nawet spodoba. Tak mi się wydaje, bo jest tutaj brązowy kolor i ta cegła.
No i teraz jeden, o, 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 o. I dobra. Tu. O. O. O, dobra. Zobaczmy sobie, mamy jeszcze te 4 staki. No i 3 do wykorzystania, bo ten jeden musimy zostawić na kopiowanie. No zobaczcie, to będzie tak dziwnie wyglądać, bo ten murek, który będzie wyżej, będzie tak samo, bo tutaj jest zniżenie poziomu. <clears throat> Dlatego to będzie w niektórych miejscach tak dziwnie. O. Dobra. Tam to będzie tam, gdzie jest podwyższenie. Chociaż tam, gdzie będzie podwyższenie, to nie będzie tak źle, ale tak na przykład jak tutaj, to będzie tak trochę gorzej. O, bo tutaj jest wyżej, a tu mamy niżej ten mur. O jedną kratkę. Bo to, co jest wyższe, jest o jedną kratkę niżej, a to, co niższe, też o jedną kratkę niżej. <clears throat> Właśnie, my robimy tym sposobem. <clears throat> Dobra. Pijemy sobie. Dobra. O nie, najgorsze będzie powiększenie murów, bo będzie trzeba te mury niszczyć. Dobra. O, tak naprawdę w tamtym odcinku zrobiliśmy najmniej, bo w tym odcinku w sumie tylko wyznaczyliśmy, gdzie będą te mury, a tutaj będziemy je troszkę dokończyć, nie całkiem. No dobra, to co teraz mamy, to jest nasz ostatni stack. Dobra. Więc to też nie możemy więcej wykorzystać. Tu już będzie <clears throat> końcówka. No i będziemy potem znowu kopiować. Teraz może na 10 staków. Dobra. Tu budujmy sobie troszkę takie czegoś. O, tutaj tak. Dobra.
O, i ogólnie nie wiem jakim cudem, ale wy normalnie wbiliście 50 subskrypcji w jeden dzień na starym kanale, chciałem powiedzieć na nowym. Na starym kanale wbiliście aż plus 50 subskrypcji. Ogólnie piszcie swoje niki z Robloxa, bo robię spotkanie na 19 lub 20 grudnia, one będzie o godzinie 16:30. Czekać już będę o 13, więc możecie być na 16 już. No, o 16:30 w sobotę lub piątek jest spotkanie. No i piszcie swoje niki i głosujcie na kanale MaksymEssa, <clears throat> jaką grę chcecie zagrać. To być, albo możecie też napisać 99 nocy, Brookhaven, Steal a Brainrot albo The Forge. W The Forge akurat nie gram, ale no i 99 nocy też przestałem, ale lubię i tak, tylko po prostu tak przestałem. No i piszcie swoje niki w komentarzach. A jak napiszecie swój nick, to widzimy się w piątek lub w sobotę na tym. To będziemy się widzieć w piątek lub w sobotę na update'cie, jak w ogóle będziecie na pewno grać. Dobra, bo też to nie będzie trwało paręnaście godzin, tylko to będzie trwało półtorej godzinki, a maksymalnie to 2 godzinki to będzie trwało. To będzie mój najdłuższy live, bo w sumie ja miałem dwa live'y tylko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, mamy 9, to ten worek sobie zostawiamy. A to tu. O, oj. O. Dobra, mamy już swoje bloki. <clears throat> I teraz idziemy znowu budować nasz mur, który już się nieco rozwija. Dobra, i od dawna chyba nie będzie takiego dosyć krótszego odcinka niż zawsze, bo będzie 15-minutowy, nie będzie teraz... O! Tutaj będzie kolejny spadek, nawet nie zauważyłem tego. Tu był spadek, potem tu był spadek, teraz tu będzie spadek. Dobra, na tej klatce już będzie jeszcze niżej. <clears throat> Dobra, damy sobie... Oj. To mamy źle.
Dobra. O. O. O, dobra. No i tak sobie pociągnijmy to do końca. Dobra. O, ciekawe w ogóle, kiedy się dowiemy, kiedy będzie ten szyny na MaksymNowicach, bo w ogóle już jest już szyny dołączy, bo Wigilia na MaksymNowicach będzie już w sobotę. Jo, to w sobotę się dużo rzeczy dzieje ogólnie. Będzie spotkanie ze mną, plus Wigilia, plus nowa osoba na MaksymNowicach. Oj. Spadłem. Ale specjalnie, dlatego żeby blok podnieść, bo spadł mi blok. No i dobra. To się teraz podbudowujemy. Dobra. Kurde, czemu to się akurat tutaj zawsze kończy na niżej, jak trzeba? A nie, dobra, bo to idzie dalej tutaj normalnie. W tym samym poziomie. Dobra. Dobra, tu już mamy zrobione. Teraz schodzimy sobie. No i to sobie dajemy do końca. Tak sobie podbudujmy, żebyśmy nie musieli się, żeby nie musielibyśmy trzymać shifta. Dobra. Wow, dobra, już mamy dużo nawet zrobione trochę. Już tak jeszcze mniej niż połowa. Ale powoli, małymi kroczkami doganiamy połowę. Połowa to będzie gdzieś tam. To... Nie, dobra, jeszcze nie doganiamy powoli połowy. Połowa to będzie gdzieś w sumie tam na środku napisu Maksymnowice około. Dobra, o.
Dobra. O, dobra. Kijamy sobie tu. Tu, tu. Tu. O, dobra. Mamy tu już nasz murek. Teraz sobie to dokończamy. O, dobra. No tak skończy nam się teraz cegła i zostanie tylko jeden stack, to ten film się kończy. O, dobra. Teraz mogę sobie tak iść. O. Wow. Dobra. Zrobimy sobie. O. Dobra, mamy jeszcze 4 staki. Jeszcze trochę nam starczy. Nie, o dobra, myślałem, że spadnie. A na szczęście nie. 4 staki to jeszcze troszkę. Jeszcze chyba tam i tam nam się uda. Dobra. No, czyli ten odcinek nie będzie krótszy niż zawsze. Dobra, dobra, bo zaraz nas zwalisz jeszcze pająku. Dobra, zginęliśmy sobie i idziemy się w ogóle przespać, żeby więcej mobów się nie respiło. Dobra. Dobra, tak naprawdę jutro chyba będę troszkę więcej grać w Minecrafta, że jutro jakby. Bo będę chciał sobie dokończyć te mury. Nie wiem, czy całkiem uda mi się, ale wiem, że spróbuję. I też postawię lampiony na całych Maksymowicach. Bo jak postawię lampiony na całych Maksymowicach, to moby się nie będą respić. Bo na murze też będą nie lampiony, ale... A no, będą takie okienka z lampionami. Będzie takie zniszczone jedno okienko i tam będzie lampion. O! Jak już mówimy o okienkach, zobaczcie, co zróbmy. Ja już tam dużo dni nie odbierałem. Tam jest dużo dni do odebrania. Patrzcie, nasz kalendarz. Kalendarz adwentowy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Bo w kalendarzu adwentowym mamy 20 dni. Ej, dobra, to gdzie jest dwunastka? Bo ja chyba do dwunastki skończyłem. Nie, dwunastka już miałem. Trzynastka. Trzynastka, czternastka. Dobra, szesnastka co możemy wziąć. 17 jest dziś. 14 jest tu. To jeszcze 15. Wow, ile rzeczy. No, odłóżmy sobie to tu. A mieliśmy aż 5 dni do odebrania w kalendarzu. <clears throat> No i dobra, idziemy sobie dalej budować. Wow, dobra. No tam w dupę. O. Dobra, dużo tych murów już mamy nawet. Ładnie to wygląda. O. Krowa tam jest. Muciek. Nie no, to nie jest Muciek. Dobra. No idealną wysokość sobie wyznaczyłem. Będziemy sobie dodawać. O. Kurde. Dobra. Dobra, dużo tego jest. Oh, najgorzej dla Mućka jest to, że on tyle czekał na budowanie murów, a go nie ma. Muszę go w ogóle poinformować, bo zapomniałem go poinformować o murach. Że buduję. To będzie z nami budować tutaj. Tylko że za odcinkami. Będziemy sobie budować. Dobra.
Wow, ładnie to się prezentuje. Dobra. Co my tu mamy? A, samego dirta i worki. Zostało nam 26 cegieł, czyli jak skończy nam się 26 cegieł, to ten odcinek się kończy. Dobra. Czyli zbudujemy sobie dwie wieżyczki. Bo nawet trzy. Nam zostaje tyle bloków. Jo, dobra, zbudujemy jeszcze jedną wieżyczkę. Dobra, zostały nam dwie cegły. O, dobra, ło, już trochę tych murów jest. Muszę przyznać. No, dobra, to ja lecę dalej z pracą, a my widzimy się w następnym odcinku. Na razie.